Dzień dobry, witam kochani w drugiej części w tym samym temacie. Szybkie gołębie czy szybkie loty, na pewno bardzo dobre gołębie. W moich rękach, słuchajcie, w tej chwili roczna samica to mój najlepszy młody gołąb, który po czterech lotach bodajże został już wycofany, bo siadała bardzo regularnie, <laughs> tak trzecia, czwarta na gołębniku. Nie chciałem jej stracić przy ciężkim sezonie, podobnie jak u Was. Mój był zresztą relacjonowany, to znacie. Samiczka jest matką gołębia, która w, w tym sezonie, jako, który minął jako dwuletnia samica, była czwarta w klubie i siódma w klubie z dwóch lotów. Kiedy, przy, przypominam, lota była wcześniej lotowana z kierunku północnego ze Szkocji, więc ciężko jej musiało być, a jednak przeciwko trzystu sześćdziesięciu, trzystu dwudziestu gołębiom na tych dwóch lotach um, siadała, tak jak mówię, raz czwarta, raz siódma bodajże w klubie, więc to naprawdę dobry wynik. Niestety na trzecim locie ją położyłem. Zgubiłem tam wówczas dwa gołębie i przyznam się, że to było wszystko. Przez cały sezon lotów krajowych zgubiłem jeszcze jednego gołębia na ostatnim locie, który dotarł bodajże po miesiącu. Jednego albo, albo dwa zgubiłem na treningu. To był udany sezon na lotach krajowych, ale to tylko loty krajowe. Naprawdę fajna samica, ma bardzo ładne oko. Nie będzie tego tutaj oczywiście widać, ale to oko jest właśnie na tej pierwszej ikonie na początku filmu. Kochani, już do Was wracam. Witam miłe panie, witam wszystkich kolegów hodowców. Jeszcze nie wiem, jakim echem odbije się pierwsza część tego, tego odcinka, jakie będą Wasze komentarze. Myślę, że pozytywne. Myślę, że kolejna część na takiego filmu, żeby sobie przemyśleć pewne rzeczy, żeby chłodniej spojrzeć na stricte na wyniki, żeby spojrzeć tak jak ja patrzę na bardzo dobrego gołębia z bardzo dobrych, wymagających, trudnych lotów. Wtedy, kiedy jest różnica, kiedy można zobaczyć, że, bo ja uwielbiam takie gołębie, że jeden, drugi gołąb zrobił wynik, zrobił różnicę. Nie wygrał o szesnaście sekund, o czternaście i zastanawiam się, czy mógł wygrać, czy nie, bo może dwa kółka zrobił więcej nad dachem, bo może miałem gorsze położenie, a może ktoś wygrał, bo włożył osiemdziesiąt czysto gołębi, a ja dwadzieścia trzy, załóżmy. No to widzicie, że na tych ciężkich lotach, na tych trudnych, to co pokazałem na tym poprzednim odcinku, na tym oddziale, na przykładzie tego oddziału akurat, e, bardzo fajnie było widać, że na ostatnich lotach, na ciężkich lotach e, bardzo dobrze bili hodowcy z jednego, z drugiego, z trzeciego lotu. Oni niekoniecznie musieli bić na pierwszych trzech, czterech, pięciu lotach przy konkursie dwunasto-szesnastominutowym, nie bili czołówki, a tu nagle okazuje się, że biją, biją szpicę, biją czołówkę. I ja zawsze się wtedy zastanawiam, nieraz już to powtarzam i jeszcze pewnie nieraz będę powtarzał, Gdzie jest ta suplementacja, która powinna zadziałać w takim momencie, tak? Bo kiedy mieliśmy dwie godziny konkursu, czy, czy jeszcze dłużej, czy, czy półtorej godziny i, i, i słabszy hodowca, który nie wie, co podać, kiedy podać, jak podać, ile podać, to, to by mu wtedy w ogóle nie przyszły te gołębie, no bo jak? No to jednak okazuje się, że nagle hodowcy biją bardzo dobrze i, i biją lepiej od tych mistrzów. Szacunek dla nich, dla bardzo dobrych, indywidualnych, wybitnych gołębi. Bardzo to szanuję. Słuchajcie, nim zacznę jeszcze kontynuację, to powiem Wam o jeszcze jednej rzeczy takiej, e, która ostatnio mi się przydarzyła. Rzecz, która pewnie jest e, coraz częściej spotykana w Polsce i myślę, że z podobną, e, z podobną postawą się spotykacie Wy i tak samo albo w podobny sposób zareagujecie. E, zgubiłem ostatnio tego późnego gołębia i gołąb znalazł się, słuchajcie, sto pięćdziesiąt kilometrów od gołębnika. Skrajnie wyczerpany, prawdopodobnie uszkodzony przez sokoła. Znalazł się u pani, która nie jest hodowcą gołębi pocztowych. To jest to, co ja opowiadałem w Anglii. Jak mamy taki telefon, no to wiemy, że jak to się mówi, no może być problem, nie? Może być problem. To znaczy, oczywiście to nie jest Bóg wie jaki problem, ale załóżmy, że mamy taką sytuację, tak jak w moim przypadku, że zadzwoniła pani Emma z Newbury, może będzie oglądała kiedyś filmik, pozdrawiam, bardzo dziękuję za pomoc. Napisała do mnie wiadomość, że ma mojego gołębia, został znaleziony gdzieś nad rzeką, jest skrajnie wyczerpany, nie może sam odlecieć o własnych siłach. E, oczywiście powiedziała, że zajęła się nim najlepiej jak może, e, zna się trochę na e, ptakach, na, ma trzy papugi, e, ma pieski. E, gołąb jest skrajnie wyczerpany, bardzo jest mi go szkoda, mówi, jest mu zimno, więc pomogłam mu termoforem, <laughs> więc już sobie tam wyobrażałem, jaką ten gołąb ma opiekę. Najlepszą jak się da. Zresztą pani wysłała do mnie za chwilę zdjęcie. E, bardzo miło, bardzo fajna sytuacja. Mm, Powiedziała oczywiście, że bym się z nią skontaktował, jeśli mam ochotę, żebym zadecydował, co dalej z tym gołębiem zrobić. Oczywiście oddzwoniłem, poprosiłem, żeby jeżeli może, żeby go przytrzymała, jeżeli jest w dobrej kondycji, będzie w dobrej kondycji, w lepszej kondycji po kilku dniach, czy może go wypuścić, może go wróci z powrotem do gołębnika, choć szczerze mówiąc nie bardzo w to liczyłem i tak się też stało. Po dwóch dniach pani napisała, że gołąb jednak nie dochodzi do, do zdrowia, mimo że stara się mu podawać wszystko, co się da i, i jakieś nawet do dzioba, jakieś drobne nasionka konopi, ciepłą wodę i tak dalej. Pani opiekowała się super. Zadzwoniłem, rozmawiałem, mówię, słuchaj, mówię, jeśli faktycznie nie będzie się dało nic z tym gołębiem zrobić, nie będzie chciał odlecieć, to ja nie będę ci chciał robić kłopotu i po prostu tego gołębia odbiorę.
bo taka jest kolej rzeczy i taki nasz jest obowiązek jako hodowców, przypomnę, w Anglii. Normalna procedura jest taka, że w ciągu, jeżeli gołąb zostaje raportowany przez hodowcę lub niehodowcę, tak jak w tym przypadku, mamy siedem dni, żeby się skontaktować z kimś, kto ten naszego gołębia posiada. Potem mamy czternaście dni na to, żeby go odebrać, bądź skontaktować się z kurierem. I teraz więc ja opcję miałem dwie. Albo jadę, robię sobie wycieczkę sto pięćdziesiąt kilometrów około do Newbury, odbieram gołąbka, albo zamawiam kuriera. Też już w Polsce nie mamy korzystania, możliwości korzystania z poczty, prawda? Tutaj nigdy tak nie było, więc kurier kosztuje około sześćdziesiąt funtów w Anglii, żeby takiego gołąbka odebrać. Pani bardzo miła, bardzo sympatyczna. E, podziękowałem za opiekę, mówię, słuchaj, skontaktujmy się może za dwa trzy dni, jeżeli będzie gorzej z tym gołębiem, czy nic się nie będzie zmieniało, to umówimy się, ja tego gołębia najbliższy weekend e, pojadę, odbiorę, gdyby się, nie daj Boże, czegoś, coś najgorszego stało, trudno, takie życie, to tylko gołąb, mówię, który bardzo jest ceniony dla nas wszystkich hodowców, gołąb pocztowy, ale takie sytuacje się zdarzają. Jeżeli nie jest w stanie sam odlecieć, to najprawdopodobniej, mówię, jest uszkodzony, może tego zewnętrznie nie widać. Ale mówię, ja prosiłbym Cię, jeśli możesz mi wysłać adres, ja chciałbym Ci wysłać polskie czekoladki, żeby Ci podziękować za to, za tą pomoc, za opiekę tym gołębiem. To był taki miły moment, bo pani oczywiście była zaskoczona, bardzo miło dziękowała, oczywiście mówiła, że to jest absolutnie niepotrzebne i ona się tylko stara zrobić wszystko, żeby ten gołąb doszedł do zdrowia. Więc kiedy już miałem adres, poszedłem na pocztę, wysłałem polskie czekoladki, żeby to był miły, fajny akcent, bo tak po prostu zawsze to tak inaczej, zawsze to lepiej. My Polacy, hodowcy, wszyscy jesteśmy raczej dobrymi, normalnymi, wrażliwymi ludźmi i, i jeżeli możemy w taki sposób chociaż niewielki podziękować komuś za opiekę nad naszym gołębiem, dlaczego nie? Na pewno to jest lepsze niż mielibyśmy od razu wysyłać kuriera, czy, czy musieli po niego jechać, bo ktoś by też mógł sobie tego od nas zażądać, tak? E, niestety, słuchajcie, skończyło się naj, najgorzej, no najgorzej jak mogło dla gołębia. Gołąb nie przetrzymał tego wszystkiego. Pani się ze mną skontaktowała i mówi, że bardzo jej przykro, oczywiście uspokajam, że, uspokajałem ją, że nic się wielkiego nie stało. Ona jest też bardzo wrażliwa na krzywdę zwierząt, może nie na tyle krzywdę, bo my hodowcy gołębi nie zawsze, wiecie, jesteśmy odbierani tak strasznie pozytywnie, ale wiecie, o co chodzi. Natomiast pani bardzo sympatyczna, e, opowiadała mi, że zresztą jest osobą niepełnosprawną, w tej chwili szkoli cztery psy, które będą jej pomagały w codziennym życiu, a w ubiegłym roku straciła dwa jej dotychczasowe psy i jest jej z tego powodu też jeszcze bardzo smutno, więc ja ją rozumiem, rozumiem też, że jej było bardzo smutno, bardzo, bardzo krzykno, przykro, że ten gołąbek mimo jej wielkich starań odszedł, za co ja jej bardzo dziękowałem i mówiłem, że zrobiła wszystko najlepiej jak się da w stu procentach i bardzo jej dziękuję, a myślę, że czekoladki chociaż chwilę, przez chwilę jej tą umilą tą sytuację całą. Podziękowałem, czekoladki powinny dotrzeć E, może dzisiaj dotarły? Nie, chyba w poniedziałek. W poniedziałek dotrą, bo wysłałem wczoraj, w piątek. Dzisiaj mamy sobotę. Słuchajcie, to tyle z takich akcentów. To jest miłe. Odpowiedzialność, to co mówiłem, w Anglii odpowiedzialność za gołębie. Też od razu e, nasuwa się zaraz em, temat e, takiej ostrej selekcji, że wiemy, jeżeli dany gołąb nie rokuje, notorycznie opóźnia, to musimy się liczyć z tym i wiedzieć, że w pewnym momencie może być właśnie taki moment, że ten gołąb e, kiedyś po prostu zawiesi się, będzie w takich, a nie innych rękach, gdzie będziemy musieli wziąć odpowiedzialność i tak jak mówię, mamy dwie opcje, albo kurier za sześćdziesiąt funtów, albo wycieczka sto czy dwieście kilometrów. Nie zawsze to jest dla nas taką wielką przyjemnością, tak? Słuchajcie, to tyle z takiej informacji. Wracam do kontynuowania tego tematu ostatniego odcinka, kiedy mówiliśmy o tym, o tych ciężkich lotach, tych ciężkim locie w sezonu, o tym wymagających, wymagających lotach w Polsce. I właśnie chciałem Wam przytoczyć takie loty w Anglii. Jak, dlatego jak mówię o Was ciągle, ciągle mówię, rozmawiam z Wami o tych nationalach, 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 to, to tutaj właśnie rozmawiamy o tych szybkościach, bo to najczęściej właśnie pokazuje, jaki będzie lot, jaki za chwilę będzie lot, jaka będzie wydolność gołębnika w Polsce, nazwijmy to długość trwania konkursu, bo ja już to wiem, bo na to zwracam uwagę. No i właśnie w Anglii, jeżeli lecimy loty narodowe, to powiem Wam, że jak porównamy właśnie, jak te loty są trudne, jak one są ciężkie, dlatego zacząłem od tego właśnie porównania w Polsce, żeby Wam to przybliżyć. I jeżeli mówimy na przykład o locie, ja przygotowałem sobie taki sezon przed jeszcze pandemią, bo wtedy, kiedy była pandemia, nie mogliśmy, wiadomo, lotować gołębiami i tak dalej. Potem wyszła Anglia z Unii Europejskiej, więc był problem z lotowaniem, wiedzieliście, więc ja wróciłem na północ, nasza federacja się przekręciła jak gdyby na północ. Teraz wiecie już, że z powrotem lecimy z kierunku południowego i też w tym roku będę leciał z Francji. Jak wyglądają loty z Francji? No właśnie, namiastka takich lotów dwieście trzysta kilometrów w Polsce, tych szybkości przed chwilą widzieliśmy, tak, namacalnie, nazwijmy to. No a mamy w Anglii dla porównania w takim locie narodowym, bo na pewno z Was niewiele na ten temat dalej wie, mimo że ja często wspominam na poprzednich odcinkach. Powiem Wam tak, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy jeszcze Pete Chamberlain leciał, kiedy to był mój ostatni rok na starym mieszkaniu, mieliśmy dla porównania, podam, lot dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące dziewiętnasty rok. dwudziestego siódmego kwietnia już był, już był lot narodowy z Francji. B I C C, British International Championship. Powiem szczerze, że osiemdziesiąt procent hodowców jest skupionych wzdłuż wybrzeża i oni mają najbliższy kilometraż. My jesteśmy section North Center N C, czyli moja lokalizacja, gdzie ja mieszkam, i my jesteśmy oddaleni od nich średnio od gołębników około powiedzmy siedemdziesiąt sto kilometrów, nazwijmy tak w skrócie. I teraz powiem Wam tak, na ten lot dwudziestego siódmego kwietnia ja już wysłałem gołębie, które tylko były dwa razy wcześniej w kabinie, bo jeżeli zaczynamy średnio około dziesiątego, dwunastego czy piętnastego kwietnia, no to wiecie, że niewiele jest czasu, żeby przygotować gołębie, żeby dwudziestego siódmego kwietnia już szły na Francję. W tym przypadku to był lot do mnie trzysta siedemdziesiąt kilometrów. W moim section w tym locie brało udział tylko, już Wam mówię, dwudziestu jeden hodowców, wysłało sto gołębi, w tym moich pięć gołębi. Dlaczego dwudziestu jeden hodowców? No, powiem Wam, że w section mogło być zarejestrowanych, zgłoszonych, opłaconych, czyli osoby, które miały opłacone składki, strzelam, około dwustu nawet, stu pięćdziesięciu, dwustu, którzy opłacili składkę członkowską. Kiedy wysłamy gołębie na Francję, na taki lot, to to, co już zdążyłem Wam powiedzieć i widzieliście na lotach młodych, trzeba się głęboko zastanowić, co mamy, jakie mamy gołębie, czy jesteśmy tak naprawdę przygotowani, mamy przygotowane gołębie, może trochę odbija światło, przesunę to, na tyle, żebyśmy byli przygotowani na to, że można ponieść bardzo duże straty, żeby mo-, żebyśmy byli przygotowani na to, że to, co Pete Chamberlain powiedział, Sławek, pamiętaj, nie wysyłaj nigdy wszystkich gołębi na Francję, bo może przyjść taki lot, że nie wróci żaden. Ja wiem, że normalnie nam się wydaje to niepojętne za bardzo, jak to może lecieć gołąb na lot trzysta pięćdziesiąt czy trzysta sześćdziesiąt kilometrów i nie wrócić. No właśnie, kiedy jest lot przez kanał La Manche, a przypomnę, że w linii prostej z reguły te gołębie przekonują, prze-, pokonują około stu kilometrów przez wodę, bo one nie idą stricte do przejścia tutaj um, yy, w Dover, tylko w linii prostej z miejsca wypuszczenia, w zależności gdzie kto ma usytuowany gołębnik, ale około stu kilometrów średnio te gołębie lecą przez wodę. No i teraz zobaczcie, jak to wygląda. Pierwszy lot, dwudziesty siódmego kwiecień, jedenastu hodowców, około stu gołębi, trzysta siedemdziesiąt kilometrów. Pierwszy gołąb, pierwszego gołębia odbija hodowca z mojego section, bo to, to Wam chciałem najbardziej zaznaczyć. trzysta siedemdziesiąt kilometrów, tak, trzysta siedemdziesiąt kilometrów do tego hodowcy. Nie wiem, ile ten hodowca wysłał gołębi, tych, tych danych nie mam, ale to jest kilka sztuk, może to być pięć, siedem, osiem gołębi. Ten gołąb jest pierwszy section i sześćdziesiąty open. sześćdziesiąty open, czyli na około, strzelam, trzy cztery tysiące gołębi sześćdziesiąty. To jest bardzo dobry wynik, jeżeli chodzi o naszą lokalizację, gdzie osiemdziesiąt procent gołębników jest sto kilometrów bliżej, wiecie, jest sześćdziesiąty, sześćdziesiąty open, pierwszy section. Gołąb siada z trzystu siedemdziesięciu kilometrów po sześciu godzinach i ośmiu minutach. sześć godzin i osiem minut. Czy to jest ciężki lot? No na pewno bardzo ciężko, jeszcze nie bardzo sobie wyobrażacie jak, o której to jest godzinie i tak dalej. Jeżeli chodzi o szybkość, to szybko mam policzone, znaczy mam to spisane. tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć yardów na minutę, co daje szybkość w metrach na minutę około tysiąc pięćdziesiąt.
tysiąc pięćdziesiąt. Pamiętacie poprzedni odcinek? Ja Wam szybko przypomnę. Na dwanaście lotów w oddziale, w którym były loty pięćset siedemset kilometrów, bardzo ciężki konkurs, półtorej, półtorej, dwie godziny szesnaście minut. Nie było żadnego konkursu, żadnego lotu, gdzie gołębie siadały na szybkości tysiąc pięćdziesiąt. To możecie sobie wyobrazić, jaki tu już jest trud, jaka tu już jest tragedia, jaka bomba, tak? Jak trzeba, nie wiem, zaraz mieć pretensje do kogo? Do zarządu głównego, do, nie do zarządu głównego, a do kogoś, kto wypuścił gołębie i tak dalej, i tak dalej. W Anglii jest to normalne, na takich lotach jest to normalne. Oczywiście niska frekwencja i bardzo mała liczba, liczba wysłanych gołębi w section świadczy o tym, że hodowcy przewidywali, że to będzie bardzo trudny lot. Trzeba wysłać dobre, doświadczone gołębie. Lotów narodowych jest w danym sezonie organizowanych przez dany lot narodowy, w tym przypadku B I C C, British International Championship, jest organizowanych cztery pięć na stare gołębie, jeżeli chodzi o loty narodowe z Francji. I teraz każdy czeka na ten lot, to są najważniejsze loty. Wcześniej były dwa krótkie loty po tam sto dwadzieścia dwieście kilometrów i czekamy na ten narodowy lot. Pogoda była taka, a nie inna. Nie pamiętam, czy gołębie były wypuszczone zaraz w sobotę, koszując je w czwartek, czy w niedzielę, czy w poniedziałek. Nie mam aż takich danych, może chociaż w zeszycie moim często mam, więc musiałbym się posiłkować, ale nie chciałbym was za bardzo zanudzać. Ale chodzi o to, że zobaczcie, siada gołąb na szybkości tysiąc pięćdziesiąt. Notabene to jest bardzo dobry hodowca, zwycięzca sprzed kilku lat, pierwszy Open, zwycięzca chyba tysiąc funtów za pierwszy Open z Midlands National Flying Club, bo to znany bardzo mi dobrze hodowca, z widzenia oczywiście z tego, że wkładamy razem gołębie na National. Słuchajcie, drugi, czyli tysiąc pięćdziesiąt. Nikt nie robi tragedii, <laughs> nie ma, nie ma tutaj, że tak powiem, no każdy wie, że jest ciężki lot, no czekamy na gołębie i one nie siadają jeden za drugim. Słuchajcie, drugi gołąb um, siada na, w, na, w odległości trzysta czterdzieści cztery kilometry, czyli dwadzieścia pięć kilometrów bliżej. Siada drugi gołąb w section, osiemdziesiąty drugi Open na te trzy cztery tysiące gołębie, gołębi. osiemdziesiąty drugi, bardzo dobrego hodowcy, takiego, którego mi bardzo trudno pokonać. To nie chodzi już o ten dystans, że on mieszka trzydzieści tam pięć kilometrów ode mnie bliżej około, ale to jest bardzo dobry, wyborny gracz, bardzo dobry. I on dostaje drugiego gołębia, gołąb z piętnastego roku, czyli czteroletnie gołębie. Ten pierwszy też siada z piętnastego roku. E, czteroletni gołąb. Trzeci gołąb section jest z czternastego roku, czyli pięcioletni gołąb. E, też u jednego z bardzo dobrych hodowców, ja mówię, to są takie znane nazwiska, które znam, dlatego mówię. E, na szybkości, e, te pierwsze były tysiąc dziewięćdziesiąt, tysiąc osiemdziesiąt, będę mówił po polsku, łatwiej wam będzie, na metry na minutę. tysiąc pięćdziesiąt, tysiąc czterdzieści, tysiąc dwadzieścia. Trzeci gołąb.
I słuchajcie, czwarty gołąb siada mój, pochwalę się. Wysłałem wtedy pięć gołębi. Siada mój gołąb jako czwarty section. E, czwarty section, czy to dobry wynik? Bardzo dobry wynik. Czwarty gołąb section to jest dobry wynik. E, dwudziestu jeden hodowców, sto gołębi tylko, to nie jest duża frekwencja, ale to jest bardzo ciężki lot, tak jak Wam pokazałem. Ten gołąb mój leciał dwieście trzydzieści sześć kilometrów, sześć godzin trzydzieści pięć minut. To była dwuletnia samiczka zero trzydzieści jeden zero dziesięć, a właśnie ta, ją w tej chwili widzicie na zdjęciu, tak, to ta samiczka, półsiostra notabene do mojej najlepszej samicy, ale jeszcze kiedyś o niej wspomnę. I słuchajcie, um, nieraz możemy się zastanawiać, e, co wysłać na taki lot, e, jakie gołębie, e, czy takie gorsze, czy lepsze. Na pewno wielu hodowców w ogóle nie wysłała gołębi, bo wiedziała, czym to pachnie, ale ja mówię, no mamy cztery pięć lotów narodowych, ja jeżeli zaczynam lecieć, e, przyznaję, że wysyłam na każdy lot narodowy gołębie, bez względu na to, jaką zapowiadają pogodę, muszą zostać, muszą wrócić najlepsze, najtwardsze gołębie, a wiem, że będą wypuszczone w najlepszych możliwych warunkach i moje gołębie będą wypuszczone razem z tysiącami innych gołębi. Z takiego wychodzę z założenia. Słuchajcie, czy ten gołąb usiadł z przypadku? No właśnie, chcę Wam powiedzieć, bo część myśli tak pomyślała, ale kurde, tysiąc pięćdziesiąt, taka szybkość, to już, to, to co tam się musiało dziać? No, takie są warunki, taki jest wiatr, nikt nie wypuszcza gołębi w deszcz, nikt nie wypuszcza gołębi w mgłę. Często wcześniej rano mogą być mgłę, więc gołębie troszkę później wypuszczone. Potem jest, gołębie są, trafiają na boczny wiatr bardzo silny albo wiatr w dziób na kanale La Manche. Muszą mieć też właśnie odwagę, żeby nad, w tą wodę się puścić, bo przypominam, że no, nikt tam gołębi nie trenuje. sto kilometrów trzeba udać się najlepszą, krótszą drogę, najkrótszą drogą. Poza tym gołębie są wypuszczone na tak dużym terenie Anglii, żeby zebrać trzy, cztery tysiące, pięć tysięcy gołębi w Anglii, to jest naprawdę duży teren, wierzcie mi, zwłaszcza że na loty narodowe, mówię, wysyła taka trochę elita hodowców, bo część hodowców tak, no, w skrócie mówiąc, no nie to, nie, żeby nie powiedzieć, że boi się, obawia się wysyłać swoje gołębie, bo je można bardzo łatwo po prostu stracić. Ja te gołębie bardzo doceniam, takie jest moje zdanie. Słuchajcie, jakiego gołębia wysłałem, tak wam szybko powiem, bo byłem na to przygotowany. Wysłałem samiczkę, która dwuletnia, która dwa tygodnie wcześniej z pierwszego lotu, a temperatura osiem stopni, taka musiała być minimum. Słuchajcie, trzynastego kwietnia wysłałem jedenaście gołębi i ona była u mnie druga na gołębniku z pierwszego lotu. Za tydzień była u mnie pierwsza na gołębniku, szybkość tysiąc dwieście siedemdziesiąt dziewięć, tam też nie wiało w plecy, na locie krajowym dwieście dziesięć kilometrów.
Była wtedy czwarta w klubie. Czwartego, jedenastego i dwunastego w klubie miałem wówczas gołębia. dwunastu hodowców, dwieście trzydzieści dwa gołębie. Czyli zobaczcie, jakie gołębie lecą, jakie gołębie siadają. Gołąb siada tydzień wcześniej czwarty w klubie na dwieście trzydzieści dwa gołębie. E, za tydzień idzie na National i siada czwarty section, dwudziestu jeden hodowców, sto gołębi w takim gronie elitarnym. I pochwalę się Wam, słuchajcie, że na <clears throat> wtedy, kiedy miałem czwartego gołębia, na piątym miejscu jest jeden z najlepszych też hodowców, nie mogę go wymienić, ale to jest taki gość, który na młodym mnie zmucił dwoma, trzema gołębiami przede mną w tym roku. Wysłał kilka gołębi, bardzo mocno trenował, rozmawiałem, gratulowałem z nią kilka dni po locie. Jeżeli będziecie śledzili moje pierwsze odcinki, kiedyś pierwsze loty, znaczy kiedy będą loty z Francji na młode, jak te, co nagrywałem odcinki wcześniej, jeżeli wytrzymacie takie straszne tasiemce, to tam znajdziecie informacje na temat hodowcy, więc to super hodowca i tutaj udaje mi się z nim wygrać. To bardzo miłe, bo to wiecie, że jeżeli ogrywacie kogoś, kto jest top of the top, to wiecie, że to nie przypadek dobry gołąb, zwłaszcza na szybkości tysiąc pięćdziesiąt. Więc wygrałem z tym hodowcą, on miał piątego gołębia i co ciekawe, następnego gołębia miałem ósmego section i dwunastego section. Też dwie samice moje, bardzo dobre samice. Powiem Wam tylko dla ciekawości, że to były gołębie, które usiadły w dwunastu minutach. Z pięciu gołębi włożonych wróciły mi trzy samice w ciągu dwunastu minut, jako czwarty, ósmy i dwunasty section. I do tego dwunastego miejsca nie było żadnego hodowcy, który miał, który miałby jeszcze jednego gołębia w tych dwunastu gołębiach. Wiecie, o czym mówię? Wiecie, o czym ja mówię? Ja to porównuję. Nie miałem pierwszego section, nie miałem drugiego, nie miałem trzeciego, a w tych dwunastu gołębiach nie było żadnego hodowcy, który pobił mnie dwoma, trzema, czterema gołębiami. To już wiedziałem, że to dobrze rokuje, że to bardzo dobry lot. Tak ciężki, tak wymagający tysiąc pięćdziesiąt. Przypominam, cały sezon nie ma szybkości tysiąc pięćdziesiąt, a Sławek tutaj jakiś wyskakuje z lotem trzysta pięćdziesiąt kilometrów i tam leci gołąb sześć i pół godziny. Takie warunki. dwanaście minut, trzy samice. Na marginesie powiem Wam, że te trzy samice dokładnie za dwa tygodnie w następnym Nationalu siadają dokładnie tak samo, wymieniły się tylko odległościami i miejscami i może im to zajęło piętnaście szesnaście minut, ale o tym wspomnę jeszcze przy następnym porównywaniu. Natomiast do czego zmierzam? Słuchajcie, to, to, to co mówię, najlepsze loty, najważniejsze loty, najlepsze dla mnie, ja uwielbiam. Nie decyduje tutaj położenie sześćdziesiąt sekund, mile w tom, mile w tom, trzy kilometry w tom. Ja zawsze patrzę na tego najbliższego sąsiada za płotem, jak to się mówi, ale na takim locie, na takim locie wymagającym, gdzie gołąb robi różnicę czterdzieści minut, pięćdziesiąt minut, sześćdziesiąt minut. E, z moich pięciu gołębi mam zapisane te trzy, które tak dobrze wróciły, te trzy samice.
Na czwartego gołębia musiałem czekać do trzeciego dnia. W trzecim dniu mam zaznaczone o piętnastej, a piąty gołąb w ogóle nie wrócił z tego lotu, czyli na pięć gołębi włożyłem cztery, a ten wrócił, trzeci, czwarty gołąb wrócił po trzech dniach o piętnastej, więc bardzo długo miałem te trzy gołębie w samej czołówce, ósmy, dwunasty, czwarty, ósmy i dwunasty section. Obstawiłem je? Tak, ja często obstawiam moje dobre gołębie, symbolicznie, funta dwa, trzy, to nie są wielkie pieniądze. Więc na tym locie wygrałem trzydzieści funtów. Pierwszy gołąb był obstawiony jako A, B i F, czyli funt, trzy i F to chyba taka dodatkowa kategoria. Nie pamiętam, ile dokładnie ten jeden gołąb wygrał, ale mam zaznaczone, że trzy gołębie wygrały trzydzieści funtów. Nieprzypadkowy gołąb, musi iść najlepszy gołąb. To jest to, o czym Wam wspominałem, bo tu nie o to chodzi, żeby się chwalić, bo ja mogę Wam się chwalić tym, może, o, o, ja mogę się pochwalić tym, słuchajcie, o, że mam taką koszulkę teraz Van Chabry Loft od moich dziewczyn, <laughs> może tak, prezent pod choinkę, żeby rozluźnić sytuację i potraktować to żartobliwie, ale yy, chodzi o to właśnie, że na takich gołębiach, na, na takich lotach lecą bardzo dobre gołębie i to, co ja Wam mówiłem, że Pete Chamberlain mi powiedział: Sławek, wszystko robisz bardzo dobrze, tylko musisz mieć jeszcze lepsze gołębie. Bo ja, słuchajcie, mogę śmiało powiedzieć, że w dwa tysiące dwunastym, trzynastym i czternastym roku, już to kiedyś mówiłem na filmie, nie wyhodowałem żadnego dobrego gołębia. Żadnego dobrego gołębia, który siada bardzo dobrze w dziesiątce section, bo ja mam takie kryteria przyjęte. Żeby odbić gołębia w dziesiątce section, to trzeba mieć naprawdę dobrego gołębia i sporo szczęścia, bo takie loty, o których Wam mówię, będę Wam wymieniał bardzo często. A jest wielu hodowców, którzy w sumie nigdy nie odbili dobrze gołębia, nigdy nie odbili gołębia w dziesiątce section. No zwróćcie uwagę, że w locie narodowym są tylko cztery albo pięć lotów. Jeżeli na jeden lot nie damy, bo coś tam, bo czekamy na lepsze warunki, na drugi, na trzeci lot już jest pięć razy większa frekwencja, jest trudniej wygrać. Powiem Wam, że drugi lot to frekwencja już była czterdziestu trzech hodowców i czterysta siedemdziesiąt gołębi w section. E, czy to był dla mnie dobry lot? Opowiem Wam w następnym odcinku. E, kochani, bardzo dziękuję. Obiecałem, że ten odcinek będzie krótszy, dwadzieścia siedem minut. E, wszystkich pozdrawiam bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek. Dziękuję, do widzenia.